Zadanie 23, matura 2018, poziom podstawowy, czerwiec. Gdy dodamy liczbę wszystkich krawędzi pewnego graniastosłupa do liczby wszystkich jego wierzchołków, to otrzymamy w wyniku 15. Liczba wszystkich krawędzi tego graniastosłupa jest równa. No dobra, no to moim zdaniem rozsądnie by było, gdyby x-em oznaczyć właśnie krawędzie. A my mamy jeszcze dodać do liczby krawędzi liczbę jego wierzchołków. No to krawędzie. Weźmy sobie tutaj jakiś graniastosłup, no w sumie weźmiemy najpopularniejszy, czyli czworokątny i będziemy go sobie tutaj rozważać, spróbować go jakoś przeanalizować. I teraz tak, jeżeli x są krawędzie, no to my wiemy, że krawędzi z każdego wierzchołka, tutaj wierzchołków mamy akurat 4, ale też mamy 4 krawędzie w podstawie, 4 wysokości i 4 krawędzie w górnej podstawie. Natomiast wierzchołków mamy 4 tylko tu i tylko tu. Czyli w sumie 4 do góry i 4 na dole, tak? Czyli tu są krawędzie, a wierzchołków mamy 4 i 4. Czyli w takim razie, jeżeli x są krawędzie, z tego można wywnioskować, że jeżeli mamy do czynienia z n kątem, mamy n kąt, no to w podstawie mamy n. W takim razie krawędzi mamy, tak jak widzieliśmy tutaj, tu mieliśmy czworokąt. No to 4 tu, 4 tu, 4 tu i to były krawędzie. No to krawędzi jest 3n, natomiast wierzchołków będziemy mieć tylko w górnej podstawie i w dolnej, czyli 2n. I na tym możemy się tutaj zbazować, że tak powiem, czyli mamy 3n plus 2n to jest 5n. W takim razie wychodzi na to, że to 5n, bo my dodajemy w zadaniu krawędzie do wierzchołków, 5n to jest 15, w takim razie mowa o trójkącie, czyli w sumie trójkącie, czyli wielokąt, który ma 3 kąty, czyli w sumie trójkąt. I liczba wszystkich krawędzi tego graniastosłupa jest równa. No to mówimy o krawędziach. W takim razie to będzie 3n, czyli będzie 9 i to jest odpowiedź A.